Siemanko, siemanko, ja jestem QrChuck, tam coś kombinuję Snowman, zobaczycie, co to będzie później.
Tak.
Tak, no już się pewnie domyślacie, bo to takie trudne nie jest. Okej, pokażę wam, co wybudowaliśmy przez chwilę, znaczy raczej ja, bo on tu tylko biegał i debilował u góry, bo autostrada i mamy taki mostek.
Wiemy co. Ja mam ziemię.
Całkiem przyjemnie wygląda. Tutaj jest zejście, później się oczywiście dowiecie, o co chodzi z tym zejściem. Raczej tu wielkiego nic się nie zmieniło. Jak widzicie, co mnie denerwuje. Mamy tutaj bombę, w której mieszka Driada Nisa. No nie za bardzo mi to odpowiada, dlatego teraz właśnie Snowman i ja nazbieraliśmy trochę drewna dżunglowego. Dlaczego dżunglowego?
No ja, tak?
Ja też zbierałem, patrz, ja mam 709 drewna, ty mi ile dajesz? 400, tak?
Nieważne, ale ja zbierałem teraz, nie ty.
Ja też zbierałem, wcześniej zbierałem. Tak samo jak to drewno, które mam tutaj, to jest wcześniej zbierane.
Nie wiesz, nieprawda.
Okej, i patrzcie.
Ty powiesz.
Dla porównania postawię na przykład taki klocek z tego drewna i postawię takie coś z tego drewna. Wygląda to całkowicie inaczej, prawda? Lepiej. Dzisiaj budujemy domek dla Driady. Właśnie chciałem, żeby to było takie dosyć spore drzewo. Znaczy spore, no niewielkie, nie musi być ogromne. Ale dla niej, żeby pasowało, no to właśnie z takiego drewna by troszkę nie pasowało, bo to są deski, a z takiego już troszkę inaczej to będzie wyglądało. Dobra, no to zaczynamy gdzieś takie. Pień chciałbym dosyć spory. Kurczę, teraz muszę policzyć.
No tak, średnio to wygląda, ale coś tam.
2, 3, 4, 5, 6, 7, kurde, 7, 8, 9. 9 może być. Proszę mi tu nic nie niszczyć. Skąd ty masz drildo?
Mam.
Cheater, cheater po prostu. Zaraz bana dostaniesz.
Ja żyć.
No, chwal się na nagranie swoim cheaterstwem, chwal się.
Ja nie cheatuję. Jakbym cheatował, to bym się nie chwalił, jak leżę.
To skąd masz drildo?
Tak, nie tylko jedną postacią.
Wiem, że nie tylko jedną, ale na nagraniach tą. Proszę wywalić drildo później.
Nie.
Tak. Cheater.
Nie, bo ja nim kopę.
No i?
Mi śnieg co chwilę.
Dobra, gdzieś tutaj takie coś.
O, śnieg!
Tu gałązkę jakąś zbudujemy w ogóle.
No!
Łe, śnieg, fu.
Bo ja robię.
Dobra, tak może. Nie tak, nie tak, nie tak. Nie chcę, za gruba ta gałąź wtedy będzie.
Taka gałąź, ok. Dobra, i na razie ją tak zostawimy, bo później zobaczycie, o co mi jeszcze chodzi dalej.
Tu, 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 tu.
Proszę nie szpanować tym gównem i wywalić je. Cheaterze. Snowman cheater. Dobra, zaraz, zaraz. Tutaj już postawię takie oto skaczadło. Nie, no to nie doskoczy, czyli stąd musi być kolejne. Oj, dźwięk mi trochę przycięło. Już myślałem, że coś się złego stało. Dobra.
Czekaj, bo mam za dużo bombów w ekwipunku. Idę do ciebie.
No, no, tak, tak. Nawet mnie nie denerwuj.
Chcesz?
Nie, nie chcę.
Może jednak.
Nie, dzięki.
Może jednak.
Snowman, spipcaj.
Ale wiesz, ja lubię to.
Spipcaj.
Lubię wybuchy.
Spipcaj mi stąd.
<laughs> Nie.
Tak.
Niepotrzebne ci to drewno, dużo mam.
Nie denerwuj mnie, chłopcze.
Ups.
No co za debil. Okej, ja już tu wpisuję specjalnego bana.
<laughs>
Specjalnego bana dla ciebie wpisuję. Nie da się, dobra.
Ojej.
Proszę to odbudować w tej chwili.
Nie, nie mam drewna.
Nie o drewno mi chodzi, o dirta.
A tam widzę.
Dobra, dirta też mam. Już mi nie niszcz tutaj, bo nagranie się będzie wydłużać przez ciebie.
Czekaj, bo mam jeszcze trochę.
Nadal nie rozumiem, co mówisz tym swoim językiem dziwnym.
Mam jeszcze trochę tu.
To już się nie musisz chwalić, widziałem. To wygląda jak penisy na razie, ale to nic.
I tak będzie wyglądało na końcu.
Nie. Dobra, tutaj już zacznę skręcać trochę tym drewnem. O, coś takiego. Trochę to krzywe będzie, żeby to było bardziej drzewo, a nie jakimś klocem. No, tak. Weź, bo się zabijesz.
<laughs>
W miarę na tym samym poziomie chciałbym skończyć.
Ja nie ginę.
Tak, ty nie giniesz.
Ja nie ginę, ja nie zgryzę.
A ile jest odcinków, jak ty ginąłeś, a wszyscy żyli? Proszę się przyznać teraz.
Mało.
Nie, dużo. Okej, tutaj trzeba znowu zrobić to do skakania. Tak, tu już doskoczę. Okej.
Takie sobie będzie drzewko tutaj rosło. I już, zaraz tu mogę doskoczyć, tak? Tak, no to spoko. Mówiłem, że to drzewo nie musi być takie duże, tylko żeby było większe od innych, to wystarczy i tyle. Takie oto będzie. Co ty rzuciłeś? A, haka. Już myślałem, że bombę kolejną rzucasz.
Nie, ja? Co ty?
To nigdy. Dobra, postawię trochę więcej tych pochodni, żeby wiedzieć, co tu się dzieje. Oj, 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 chodź tu. Dobra. W ten sposób. Jeszcze tutaj wyskoczymy na górę. No i daję radę idealnie nawet. Można powiedzieć. Ok. I tu powiedzmy, że zrobimy coś takiego jak rich, ten workbench taki ładny drewniany, inny trochę będzie. Inne meble. Inne drzwi. Myślę, że krzesło jeszcze można jedno zrobić. O, z tego drewna też robi się inną zbroję, fajnie. I inne drewno. Całkiem przyjemne. Dobra, ale mam workbencha i tu by się przydało postawić jeszcze zaraz. O, właśnie, te ściany drewniane. Okej, tyle ich na razie jest. Coś tu jeszcze mogę zrobić ciekawego z tego? Raczej nie. To jeszcze dorobię trochę ścian, okej. I trzeba się zastanowić, jakie to będzie wielkości drzewo. Powiedzmy, że tu już... O, najpierw wypełnię to. Nie, wyrzuciłem, cholera, co ja robię? Przydałby się dzień, a ten tam szczylo tymi klawiaszami. Cholera wie po co.
Bo ogarniam Facebooki.
Tak, tak.
No tak.
Snowman ogarnia Facebooki przez... Zaraz ile? Powiedzmy, że miesiąc nic nie było wrzucone. Snowman ogar! Yeah!
No przepraszam bardzo. Wrzucałeś cały czas te same serie. Nie będę dawał na fanpage'u linków do każdego odcinka.
Ale to musi być link do tego. O, nowy ale rozumiesz, nowy film.
To bez sensu.
Nie, to jest sens. Masz nowy film i jest wow, super, wstawiamy.
To jest bez sensu, zwłaszcza że na Facebooku jest mniej lajków niż subskrypcji.
To nie jest bez... No tak jest zawsze przecież, to nie ma nic dziwnego w tym.
To bez sensu, żeby stawiać każdy odcinek. Stawiaj jakiś pierwszy odcinek serii i tyle.
To ma sens i to w chuj. I koniec, tak.
Nie.
Okej, takie drzewo wystarczy. Teraz jeszcze trzeba zrobić trochę drzwi. Jedne tu i jeszcze jedne, bo zapomniałem o nich właśnie, że trzeba tutaj jeszcze wstawić drzwi.
Wiesz co?
Słucham.
No.
Już nie słucham. Okej, okej.
Powiedzmy, że tu zrobimy tak. I jeszcze, o, patrzcie, jakie tutaj ładne rzeczy można zrobić. Takie ładne drzewko wtedy jest. Ono sobie tak rośnie do góry. Tutaj, o, tu nie mogę tak zrobić. O. A tu mogę? Mogę. No to zrobimy tutaj tak przynajmniej. Okej, a tu mogę zrobić tak, żeby to było u góry? Nie. Przestań zabijać biedne oczy.
Nie! Wejdź niżej.
Co, co, co?
Już nic.
Mhm. Rozumiem. No, przyjemnie, przyjemnie to wygląda jak na razie, chociaż i tak tu trzeba jeszcze dorobić parę rzeczy, o których właśnie się teraz zadbam. Gdzie ja mam dirt? Tu mam dirt. I teraz musimy podejść od tej strony i zrobić coś mniej więcej takiego. Kurde, tam już nie dosięgnę. Co tam tak kosisz?
Trawę.
No to gratuluję.
No, cały czas.
I tu trzeba zrobić jakieś takie koronowate drzewo, żeby tu jakoś to rosło ładnie. Tak będzie obrastało trawą, pięknie to będzie wyglądać w ogóle. Bo nie wiem, czy da się zbierać te takie bloki liści, więc na razie zrobimy to w ten sposób, ewentualnie to podmienimy. Tylko ja tu postawię jeszcze jakiś, właśnie, cosiek. Gwiazdka tam spadła.
O, skąd ty się zombie wziął?
Nie wiem.
Co? Gdzie gdzie?
Co dwie gwiazdki to nie jedna. Dobra, tego nie potrzebujemy.
Jaka menda.
A, to chcesz ją?
Obojętnie, zabiegłem po nią akurat.
Tak, debilu, idź tam, skocz się zabij.
No.
Debil po prostu, debil.
No mogę.
Nie.
Tak.
Już ci mówiłem, co ty możesz, a co nie. To było na liście nie możesz.
Tak. Mogę.
<laughs> Nie. Nie. Dobra. Weź mi to zostaw. Ja tu buduję.
Nie, ja chcę wyjść. Patrz, mogę.
No to spiepcaj. Nie no, zbanuję tego snowmana, naprawdę.
Dobra.
Okej, dobra, to już mogę postawić, spoczko. I teraz jeszcze gałęzi.
Tylko jak te gałęzi? O tak, na pewno. Co tam miauczysz?
Wzięłam.
Mhm. Dobra, dobra. I tutaj tak. Tak. No, niech będzie, że takie będą te gałązki. I tu jeszcze trzeba ogarnąć. Mhm. Tylko zaraz ja tam muszę się przyjrzeć, jak to wygląda z tamtej strony, żeby wyglądało podobnie przynajmniej z tej. Mhm. Okej. Czyli teraz muszę tam postawić. Dobra. Boże.
Ach, ja się spać chcę.
No to idź.
Na tej godzinie?
No ty zawsze śpisz o takich godzinach.
Nieważne.
Jak to nieważne? Właśnie, że ważne.
Właśnie nieważne.
Przyznaj się w końcu, że jesteś leniem. <clears throat>
Nie.
No to ja to zapowiedziałem za ciebie, po prostu już jesteś i tak leniem i koniec, jesteś leniem.
Nie.
Jesteś leniem. Tak.
Nie.
Kurde, za wysokie z drugiej strony to jest.
Czemu usłyszałem kłoda?
Jak to kłoda? Powiedziałem kurde.
Usłyszałem kłoda.
Kurde, a nie kłoda, weź przestań. Dobra, i teraz muszę to takim magicznym trikiem. O, gdzie ja idę? Proszę tu nie kopać.
Ja się przekopuję do siku.
Ale rozumiesz, że ja to później sam to zrobię lepiej niż ty, bo ty nie umiesz nic robić?
Co ty zrobisz?
Zrobię, bo ja tu będę robił później dom. Debilu. Debilu pojebany.
No to sobie zrobisz.
Dobra.
Ja zrobiłem teraz tak pięknie.
A weź, żygać mi się chce.
No, drillem się ciężko kopie, tak trzymając cały czas myszkę.
No to je wyjeb.
Nie?
Tak.
Nie, bo nie będę miał czym kopać, tak szybko.
A gówno mnie to obchodzi. Tada.
To fajnie.
Flower wall, grass wall. Muszę tego dużo kupić. Dobra, tyle wystarczy. I tego też muszę dużo kupić. Okej.
Purification powder. Czemu pierdzisz na nagraniu?
To nie ja?
Słyszałem, lol. Lol.
To u ciebie.
Nie.
Tak.
Tak, u mnie w słuchawkach, debilu.
Ja nic.
Głupi, to jest taki głupi człowiek, rozumiecie go?
Przepraszam bardzo, skoro to nic u mnie, to u ciebie coś musiało być, więc to nie wy.
To u ciebie było.
Nie.
Głupi debil. Dobra, nasionka. I to obzieleniamy. W kółeczko. <clears throat> No, klikuj, klikuj. Musimy to obzielenić i koniec.
<laughs>
Z czego ty się znowu, głupku, śmiejesz?
Nieważne.
Dobra, powiedzmy, że tu postawię.
Nie patrz na mapę.
Coś ty zrobił. Coś tu zrobił, czekaj. Aha.
Nic.
Nie, nie o to mi chodzi. Zobacz sobie mapę pod twoim domem, jak wygląda ta dziura. <laughs>
<laughs>
Jeszcze lepiej, mój Boże. O, tu jakiś jest miejsce.
Ja tego nie będę komentował.
Dobra. Czekajcie. Ja tu sobie przybliżę i będę wiedział mniej więcej, który to jest klocek.
A się fajnie schodzi z tego.
Raz, dwa, trzeci. Raz, dwa. A ten nie ma tu. O, ty, ty, ty. I całe ma być zielone. Ty sobie nie wyobrażaj tu. Głupi klocku. Że ty nie będziesz zielony. Klikam i klikam i co? Tam i trzeba będzie dużo kwiatków nastawiać w środku tego domu pewnie. Dobra, chyba już wszędzie postawiłem, gdzie trzeba było. Na mapie to drzewo na pewno fajnie wygląda, a tutaj tak w środku jeszcze trochę mu brakuje do fajności pełnej. Oj, tam mi się wyjechało.
Ten tylko wali w tą klawiaturę, w ogóle nic nie powie.
Mówiłem ci już.
Nic ciekawego nie powiesz. Z kim ja nagrywam?
Jak to nie?
Jak to? No teraz...
Cały czas robię coś ciekawego.
Ta, ty. No to powiedz teraz coś ciekawego, oprócz tego, że nie żyjesz.
Co się właśnie stało?
No umarłeś, jesteś frajerem. Nie pamiętasz? Mówiłem ci.
Ale ja nie spadłem.
Spadłeś, jesteś frajerem i...
Jak ja tam teraz wejdę?
Nie wiem, mam to gdzieś.
A, dobra, wiem.
Ja tu grzecznie buduję sobie. No. I na mapce na pewno ładnie to wygląda. Teraz. Też. Tą tylko chciałbym zniszczyć. O, pochodnie, bo jej tam nie chcę. Ten wali dalej w tą klawiaturę.
No mówiłem ci już, co robię.
Super. To sobie oddal klawiaturę od mikrofonu albo, nie wiem, napraw się.
Jak mam oddalić? Mam wyrwać z laptopa mikrofon?
Nie wiem, nie wiem. Co to jest? Czemu? Aha, tu są dziury chyba jeszcze, o mój Boże. Kurde, kurde, kurde.
Świetnie, to już wiem, jak zginąłem.
A ja nie.
A ja wiem.
A ja nie. Dobra, to tam musi być.
Korupcja robi swoje.
No, tak myślałem właśnie. No doleciał tu, frajer.
No bo przeleciał przez moją wieżę.
Dobra, teraz trzeba tu ogarnąć jakieś miejsce do mieszkania dla tej pani wiedźmy. Powiedzmy, że takie coś na sam początek. I tu postawimy jakiś obraz. Krzywo. Nie, tam ma być ta ściana i koniec. To ten obraz postawimy tu. Dobra. No i Demolitions przyszedł teraz, spoko. Kurde, nie o to mi chodzi, chcę rozwalić to workbencha. Tego workbencha mogę dać tutaj. Nie. Też nie tutaj chciałem. O, dokładnie. I ten obraz chciałem dać teraz niżej. No. I teraz jest w miarę spoczko. Tylko gdzie ten pan się zadomowi? Tutaj. Nie. Tu ma być driada. Kurde, jak to się zdejmowało. Kurde, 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 kurde. Jak ja mam to zdjąć stąd? To nie pamiętam.
Kurde, pozamieniali się tymi domami debile i będą tu mieszkać.
Chodź.
Dobra. Wywal to drill, bo mnie denerwuje.
Nie.
Tak.
Nie.
Dobra, dobra, ja sobie zapamiętam.
Nie wywalę go za to, że nagrywa jeden drewno.
Jeden odcinek i mogę z nim nagrywać, bo wcześniej też z nim nagrywałem. A z tobą się tak nagrywa, bo ty chamski jesteś. Patrz, jak ty robisz. Widzów nie szanujesz.
Ja? Jak to?
Tak.
Przepraszam bardzo, ja nie mam tego ekwipunku wypełnionego platinumami.
No.
No, więc jest okej.
Jezu, jak ja mam stąd ją wywalić? Jest! Udało mi się, wywaliłem ją stąd.
Meczem.
Dobra. Tu teraz mieszka ten pan. A panią Driadę poprosimy wypierdalać do drzewa.
Chyba jej się nie chce iść.
Nie, spoko, na razie jej nie włączyłem jeszcze. O, jest, włączyła się do drzewa sama. To spoko. Mi już pasuje. Niech sobie mieszka tutaj. Pewnie w końcu się tam teleportuje. Może ja jej pomogę trochę. Okej, pomogłem jej. Już idzie do domu. Oby. Okej, czyli tu na razie tak, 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 to się zgadza, tu się zgadza, tylko tą panią jeszcze trzeba gdzieś przesadzić. Zaraz, tu już nie ma tego shitu, co on zbudował, więc spoko. Nie wiem, co zebrałem. Czyli jeszcze dla pielęgniarki musimy. Dla niego mamy, dla niego mamy, dla niej znaczy, dla niego mamy, dla niej nie mamy, dla niego mamy, dla niego mamy. Czyli pielęgniarce musimy wbudować dom, spoko. Czyli czeka nas jeszcze jeden odcinek zbudowania. Przynajmniej, a później dopiero coś takiego się zacznie dziać ciekawszego. No Driada już jest blisko domu, teleportuj się tam. Głupia Franca. Jeszcze myślałem, żeby tutaj właśnie wywalić to tło i tu dać już to zielone. Nie wiem, może tak zrobię właśnie. Bo zapominam, że nie mogę spadać. Tak, zrobimy tutaj w ten sposób. Ona nie wyjdzie do góry, bo jest głupia. Dobra, to teraz naprawimy, żeby wyszła do góry jeszcze. Okej. Musimy jej robić schodki. Nie, tu nie wyjdzie. Cholera. Sam się zablokowałem jak debil. Okej, teraz do góry znowu. Gdzie jest kloc? Proszę tu skoczyć. Okej.
Tutaj też już nie wyjdzie. No, wychodź.
Tak, chyba dostał downa.
Wiem, widziałem go. Beka z typa. Czekaj, bo próbuję ją wstrząknąć do domu. Macha tym źródłem światła. Dobra, już niewiele zostało. Okej. Teraz powinno już działać, tylko wejdź tam. No, wskakuj, wskakuj, wskakuj i jest. Okej. I tu masz mieszkać, pamiętaj. <clears throat> I teraz tylko jeszcze wymienimy to tło, bo jednak mi się takie będzie bardziej podobało. Cholera, nie, nie chcę takiego drewna. Dobra. Troszkę to jeszcze potrwa. Snowman stoi i beka i śmierdzi i brzydki on jest, co on tu robi?
Padaj.
Hehehe.
Będę.
On ma okres dzisiaj.
Ty masz.
Ja nie mam okresu, nigdy nie miałem. A ty to za to masz często.
Ja też nie, chyba że w matematyce.
A tam. Dobrze jest. No, dobrze, teraz może być, teraz mi pasuje na matmie.
Nursa. Co ci pasuje na matmę?
No, piątka na przykład.
No, to tak.
No widzisz. Okej, tutaj stawiamy teraz liście. Tu jeszcze kawałek drzewa może zostać, chociaż tego pewnie już nie widać, no tak jak myślałem. Tam mi się nie chce iść, to później to zmienię. Okej, no i spoko. Postawimy tam pochodnie. Oj, tu jeszcze jest dziura. I tu mogę jeszcze postawić pochodnie i niech sobie ona tutaj mieszka grzecznie. I niech nie przeszkadza nikomu, cholera. Dobra, i to byłoby chyba na tyle, bo teraz jest 27 minut aż nagrania. Z samego budowania, ha, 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 rapowanie. Nawgrywanie, rapowanie, trollololo. Snowman gruba się, znaczy hehehe, śmierdzisz.
<laughs> Spadaj.
Hehehe, dobra. Dzięki za oglądanie i pa pa.
Hehehe, kretyn.
No, gadaj, gadaj, cześć. Patrzcie, to jest cheater. Dobra, za karę się nie żegnasz, pa.
Kretyn.